Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w tym nowym roku i na wstępie chciałabym Wam życzyć wszystkiego co najlepsze, oby ten nowy rok był lepszy niż zeszły. Samych pomyślności, satysfakcji i spokoju, ale przede wszystkim zdrówka Wam życzę, kochani. I na wstępie może pierwszym przeglądem, który w tym roku zobaczycie, będzie to przegląd nowości w sklepie Action. Będzie dzisiaj bardzo dużo tych nowości. Pokażę Wam nowe tace, nowe świeczniki w słoiku. Tak jak teraz widzicie, róże na takim klipsie. Nowy kolor tacy brązowej do łóżka za niecałe 38 zł. Będzie coś do kuchni, do łazienki. Zostańcie do końca, weźcie kawkę i lecimy na przegląd. Pokazały się nowe kosze 20, 30, 40 zł. Są w dwóch takich wariantach kolorystycznym i możecie wybrać górę czarną bądź kremową. One idealnie nadadzą się właśnie na organizer do na przykład łazienki. A tutaj każdy te jabłuszka świetnie zna. Świeżutka dostawa, tak więc są dostępne ponownie w Action za niecałe 8 zł. Pokazał się też nowy pojemnik, tylko na pewno nie kosztuje 23 zł. Tutaj nie widziałam cenówki, panie przekładały towar, tak więc na dniach zobaczymy, jaka tam pokaże się cena. Bardzo fajny, idealnie nada się na jakąś wędlinkę bądź ser. Kolejna nowość, kochane, taka mała taca, bo ona nie jest duża, ona jest taka no mała, no dla mnie mała, <laughs> średnia, o 4,50 z uchwytami, bardzo fajna. I tutaj zostały tylko dwa wzory, z tego co słyszałam, to naprawdę bardzo szybko się sprzedaje. Kolejna nowość to już taka chyba bardziej z dedykacją na walentynki, taca, miska 12 zł z akcentem właśnie Love Me, czyli miłosnym. Fajne są też kubeczki i te kubeczki mają różne minki, mają kolor taki biały, bardzo one są fajne i kosztują niecałe 4 zł. I mam kicior. Marmurkowa pieprzniczka bądź solniczka za niecałe 13 zł. No nie spodziewałam się, że marmur w takiej postaci znajdę w Action. A Wam jak się podoba taki pomysł? Świeża dostawa również jest tutaj w tych dzbankach. One mają w środku sitko. Bardzo fajny dzbanek, pojemność 0,8 litra i kosztuje niecałe 28 zł.
Dużo lamp jest nowych ostatnio i tutaj na przykład ta lampka już kiedyś była pokazywana. Ona ma tutaj regulację, możecie ją mieć wyżej, niżej. Zobaczcie, jak ona ładnie wygląda. Kosztuje niecałe 67 zł, ale warto przypomnieć, że jest coś takiego w sprzedaży, bo naprawdę jest ciekawa. I teraz mam dwie lampy stołowe. Jedna przypomina taki kształt jakby liścia. Zobaczcie, jaki ładny wzór, szklana. Kosztuje niecałe 23 zł. Występuje w dwóch kolorach, szarym i takim musztardowym. A druga ma taki delikatny kształt jakby choinki i ona ma tutaj trzy kolory tego szkła, również kosztuje 23 zł i jest w kolorze zielonym, szarym i takim grafitowym. I naprawdę, uwierzcie mi, one są bardzo ładne. Chociaż tutaj to wpada bardziej pod taki jakby niebieski. Następna lampa stołowa, tutaj spód jest ceramiczny, bardzo ładne kształty. Występuje w dwóch kolorach, białym i czarnym. Kosztuje niecałe 37 zł. Ale zobaczcie, jak ona pięknie wyglądać będzie właśnie w jakimś salonie. Na dziale kuchennym znalazłam również podkładki i tace. Kolejne nowe tace lustrzane w dwóch kolorach. Mamy złotą bądź srebrną. Piękny wzór dookoła, kosztuje niecałe 23 zł. I jak Wam podobają się w ogóle tace lustrzane? Ciekawa jestem Waszej opinii. I tutaj mamy nowość, takie małe podkładki. Kosztują niecałe 4,50, a ich średnica to 17 cm. I tutaj mamy nowość w postaci świeczników. Są to świeczniki szklane, szary, taki brązowy i przezroczysty kolor. Kosztują niecałe 19 zł, ale zobaczcie, jakie one są urocze. Lecimy dalej. I tutaj chyba wszystko już było u mnie na kanale, ale zobaczcie, jaki hicior znalazłam. Kolejny. Tym razem dla fanek świec. Są to długie świece w słoiku. Kosztują niecałe 12 zł i tu do góry właśnie wkładacie tą świecę. No cudowny patent. Macie do wyboru kilka kolorów tych świec. Białym, różowym i zielonym. I oczywiście koniecznie zostawcie komentarz pod filmikiem, jak Wam podoba się ten pomysł. A tutaj niespodzianka, świeca żebrowana, niecałe 12 zł.
Ale identyczny był świecznik jeszcze swego czasu tutaj w Action. Z jednej strony była na podgrzewacz miejsce, a z drugiej strony było miejsce na wąską świecę. Pamiętacie? No po prostu Action mnie zaskakuje. Tutaj już jest kolejna nowość, ta piękna orchidea. Zobaczcie, w pięknej srebrnej donicy kosztuje niecałe 60 zł. Stoliki oczywiście dalej królują w Action i macie do wyboru naprawdę tutaj kilka cudownych stolików. I między innymi tutaj jest taki komplet dwóch z blatem brązowym za niecałe 60 zł, 75 zdejmowana u góry taca. Bardzo fajny pomysł, można komuś zafundować kawkę do łóżka. I ta taca jest w dwóch kolorach, czarnym i brązowym. Tutaj jest taki metalowy stolik, też bardzo ładny, ma taki ciekawy wzór u góry. I tu, kochane, jest w dalszym ciągu dostępna taka fajna torebka na ramię. Ona ma tutaj taki ala materiał barankowy, występuje w dwóch kolorach, beżowym i takim brązowym. W środku jest kieszonka na zamek. Więc jeżeli ktoś szuka coś takiego małego, fajnego, to za niecałe 23 zł może kupić w Action. W sprzedaży również są takie szczotki drewniane, 6 zł i możecie kupić również kolor czarny. Hitem ostatnich tygodni to jest na pewno te grające mydełko, które ma tutaj melodię z bajki Smerfy i kosztuje niecałe 12 zł. Nowe osoby odsyłam do wcześniejszych przeglądów z Action, tam pokazałam, jak ta melodyjka gra, tak więc będzie mi miło, jeżeli tam zajrzycie. Na dziale kuchennym znalazłam również jeszcze takie fajne fartuchy kuchenne. Tutaj jest miła niespodzianka, 100% bawełny i kosztują niecałe 15 zł, a do wyboru macie trzy warianty, jeżeli chodzi o wzory. No i tutaj jest kolejna nowość, podkładka koronkowa, jej wymiary to 30 na 45, kosztuje niecałe 3,70, ale zobaczcie, jak one fajnie wyglądają. I oczywiście czekam na Wasz komentarz pod filmikiem, co myślicie na temat takich właśnie podkładek.
Ostatnio ktoś pytał, czy są takie folie dekoracyjne. Oczywiście, że są w sprzedaży. Kilka tutaj jest wzorów do wyboru. Między innymi jest taki fajny marmurek. Kosztuje 5 zł, mniejsza wielkość 45 na 150 i 45 na 250, czyli na 2,5 metra za niecałe 7 zł. Ja kupiłam właśnie ten marmurek, ale jeszcze nic z tym nie zrobiłam, więc na pewno powiem Wam, jak to się sprawdza w praniu. I kochani, to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Zostawcie koniecznie pod filmikiem opinię na temat towaru, nowości, co Wam się spodobało, co nie. Zapraszam Was na Home New, tam już ruszyła wielka wyprzedaż, 50%. W Pepco były cudowne nowości, no i mega wyprzedaż jest w Pepco, tak więc warto zobaczyć te przeglądy. Dziękuję wszystkim za wspaniałe życzenia. Również Wam życzę wszystkiego, co najlepsze. Cieszę się, że mogę Was przywitać właśnie w pierwszym dniu 2024. Właśnie przeglądem z Action. Tak więc, kochani, ściskam Was mocno. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Buziaczki, cześć, pa!